Cześć, tu Ola. Czy wiesz, że właśnie nadchodzi najpiękniejszy, kolorowy czas w roku? Tak, to Wielkanoc. Dziś opowiem Ci, jak jednorożec Stella odkryła pewną świąteczną tajemnicę, którą tylko ona może rozwiązać dzięki swojej magicznej mocy. Posłuchaj. Pewnego poranka Stella spacerowała brzegiem zaczarowanego lasu. Powietrze pachniało świeżo, a wszędzie wokoło kwitły wiosenne kwiaty. Coś wisi w powietrzu, pomyślała Stella, gdy jej róg niespodziewanie zaczął migotać delikatnym, pastelowym kolorem. Ach, już niedługo święta wielkanocne, wykrzyknął jednorożec. Nagle Stella usłyszała ciche pochlipywanie. Rozejrzała się i zobaczyła białego, zapłakanego zajączka. A nie był to zwykły zajączek. Był to zajączek Hopek, znany w całej okolicy jako zajączek wielkanocny. Hopku, co się stało? Zapytała z troską w głosie Stella, podchodząc bliżej zajączka. Och, Stello, mamy ogromny kłopot. Jutro Wielkanoc, a wszystkie koszyczki, które przygotowałem dla dzieci z wioski, zniknęły. Ktoś musiał je zabrać w nocy, a bez nich nie będzie świątecznej niespodzianki. Stella zmarszczyła brwi. To dopiero zagadka. Ale nie martw się, pomogę ci je odnaleźć. Naprawdę? Hopek otarł łzy. Ale jak? Szukałem już wszędzie. Otóż mój róg ma szczególną moc w czasie świąt, wyjaśniła Stella. A w Wielkanoc potrafi wyczuwać magię radości i dzielenia się. Jeśli koszyczki są gdzieś w okolicy, na pewno je znajdziemy. Stella zamknęła oczy, a jej róg rozbłysnął tęczowym światłem. I zaraz po tym przed zajączkiem pojawił się świetlisty ślad, przypominający kolorowe, pulsujące kropki. Ślad magii! Wykrzyknął Hopek. Ktokolwiek zabrał koszyczki, zostawił po sobie magiczną energię. O tak, Hopku, powiedziała Stella. Chodźmy za nią.
Stella i zajączek ruszyli tropem świetlistych śladów. Po chwili znaleźli się w starej, zapomnianej części lasu, gdzie drzewa rosły tak gęsto, że niewiele światła docierało do ziemi. Nigdy tu nie byłem, wyszeptał Hopek, tuląc się do boku Stelli. Ja też nie, przyznała Stella. Ale ślad jest coraz silniejszy. Nagle usłyszeli odgłosy rozmowy i za ogromnym pniem starego dębu zobaczyli liska, dwa jeżyki oraz całą rodzinę wiewiórek. A wokół nich leżały wielkanocne koszyczki. Znaleźliśmy je! Zawołał zajączek. Macie nasze koszyczki! Lisek oraz pozostałe zwierzątka z przestrachem spojrzały na zajączka. Nie bójcie się, powiedziała łagodnie Stella. Widzę, że macie nasze koszyczki wielkanocne. Dlaczego je wzięliście? Mały lisek wystąpił do przodu i powiedział cicho. Przepraszamy. Wzięliśmy je, bo nigdy nie dostaliśmy własnych. Zawsze patrzyliśmy z daleka, jak zajączek wielkanocny przygotowuje koszyczki wielkanocne dla dzieci z wioski. I dzieci tak ogromnie się cieszą ze świątecznych niespodzianek. A my też chcielibyśmy poczuć tę radość. Zajączek Hopek spojrzał na Stellę zdumiony. Ale ja nie wiedziałem. Myślałem, że w lesie każdy ma swoje własne tradycje. Widocznie nie wszyscy, odpowiedziała Stella, a jej róg zamigotał jasnym światłem. Myślę, Hopku, że każdy zasługuje na świąteczną radość. O tak! Wykrzyknął zajączek. Stella delikatnie dotknęła rogiem ziemi i w tym momencie z rogu Stelli posypał się magiczny pyłek. Pyłek delikatnie opadł na ziemię i kiedy jej dotknął, natychmiast powstał nowy, wielkanocny koszyczek. I już po chwili na trawie było mnóstwo pięknych, wielkanocnych koszyczków. Każdy z nich wypełniony był kolorowymi jajkami, słodkościami i małymi zabawkami. To dla was, powiedziała Stella. Leśne zwierzątka ze zdumieniem dotykały swoich nowych skarbów, koszyczków wielkanocnych. Mały lisek pogłaskał delikatnie swój koszyczek wielkanocny, jakby był najcenniejszym darem na świecie.
Nigdy nie mieliśmy własnych prezentów wielkanocnych, powiedział lisek z błyszczącymi oczkami. Hopek patrzył na radość zwierzątek i nagle jego buzia rozciągnęła się w uśmiechu. Podskoczył tak wysoko, że prawie zahaczył uszami o gałąź. Jak mogłem o was zapomnieć? Zawołał przejęty. Jestem przecież zajączkiem wielkanocnym dla wszystkich, nie tylko dla dzieci z wioski. Hopek podszedł do małego liska i przytulił go serdecznie. Od dzisiaj obiecuję, że co roku przygotuję koszyczki wielkanocne także dla was, moich leśnych przyjaciół. Przecież każdy zasługuje na wielkanocną radość. Stella uśmiechnęła się, a jej róg zamigotał wszystkimi kolorami tęczy. Czasami trzeba spojrzeć na świat sercem, by dostrzec tych, którzy czekają na odrobinę magii, powiedziała. Od tego dnia Hopek miał 2 razy więcej pracy przed Wielkanocą. Dlaczego? Gdyż przygotowywał koszyczki wielkanocne zarówno dla dzieci z wioski, jak i dla wszystkich mieszkańców lasu. Ale nie narzekał. Przeciwnie, był najszczęśliwszym wielkanocnym zajączkiem na świecie, ponieważ widział, ile radości przynosi jego praca. I tak kończy się dzisiejsza przygoda Stelli. A czy ty pamiętasz o wszystkich podczas świąt? Bo jak pokazała nam Stella, prawdziwa magia tkwi w dostrzeganiu tych, którzy czują się pominięci. Czasem wystarczy mały gest, by sprawić komuś ogromną radość. Czy podobała Ci się dzisiejsza opowieść? Jeżeli tak, to daj łapkę w górę i podziel się z innymi. A jeżeli chcesz usłyszeć więcej magicznych opowieści, zasubskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek. A już niedługo opowiem Ci kolejną bajkę. Do zobaczenia w następnej historii. Pa, pa!